W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytanie z Księgi Kapłańskiej. Różne zakazy. Nie będziecie jeść niczego z krwią. Nie będziecie uprawiać wróżbiarstwa. Nie będziecie uprawiać czarów. Nie będziecie obcinać w kółko włosów na głowie. Nie będziesz golił włosów z boków brody. Nie będziesz nacinał ciała na znak żałoby po zmarłym. Nie będziecie się tatuować. Ja jestem Pan. Nie wydawaj swej córki na hańbę, czyniąc ją nierządnicą, aby kraj nie uległ nierządowi i nie był pełen rozpusty. Będziecie zachować swoje szabaty i szanować mój święty przybytek. Ja jestem Pan. Nie będziecie zwracać do wywołujących duchy ani do wróżbitów. Nie będziecie zasięgać ich rady, aby nie splugawić się przez nich. Ja jestem Pan, Bóg wasz. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. <clears throat> Sugeruję nie tatuować się. <laughs> To znaczy tak, <clears throat> nasze ciało, nasze ciało jest dane nam w prezencie przez Boga. Nie jesteśmy własnością naszego ciała. Jedyne, co my posiadamy, to wolną wolę. Ja już mówiłem, ja jej nie mam, ja oddałem Panu Bogu moją wolną wolę, ponieważ uważam, że Bóg doprowadzi mnie lepiej do życia wiecznego niż ja sam siebie. Nie mam talentu do prowadzenia siebie. Wiem, że Bóg zrobi to lepiej. Matka Boża tak doradza <clears throat> i ja uważam, że to genialne jest, żeby zaufać Panu Bogu na tyle, żeby oddać wolną wolę. To jedyne, co posiadamy. Cała reszta, ciało <clears throat> nie jest nasze, jest dane nam w dzierżawę. Jesteśmy świątynią Ducha Świętego i pod żadnym pozorem nie możemy sobie robić tatuaży. E, żadnych. Dobrowolnie. No jeszcze nie tak dawno, z pięćdziesiąt lat temu, to tatuażami zajmowali się tylko więźniowie i głupi marynarze. Jakąś kotwiczkę ktoś sobie tam wymalował, coś tam takiego, jakieś nonsensy. No ale to był... Yy, no, <laughs> wiem, kto więźniowie i marynarze. Nawet nierządnice tatuaży sobie nie robiły. Były na tyle mądre, że te raczej rzadko. A dzisiaj głupota sięga, sięga nieba. Ktoś sobie robi jakieś tatuaże typu delfinek albo jakiś kwiatek i myśli, że jest ładniejszy. No, robi to wrażenie negatywne, zdecydowanie negatywne.
No ale tak to jest, no. Walczymy cały czas między do-, aniołem dobrym, aniołem złym. No i ten szatan wkłada nam różne durne pomysły i ludzie się tatuują. <clears throat> Kolejna historia to nie będziesz zwracał się do wywołujących duchu, duchy ani do wróżbitów. No chodzi do wróżek, no to jest niezły obciach. <laughs> Niektórzy to robią, niektórzy słuchają. <laughs> Niektórzy <laughs> słuchają jakiejś telewizji albo czytają horoskopy. No, czytanie horoskopów albo bawienie się w Halloween, no to to jest tragedia ostateczna <laughs> głupoty ludzkiej. W tym okresie mamy, mamy święto wszystkich zmarłych i wszystkich świętych. No więc idziemy na cmentarz, modlimy się za zmarłych w sposób szczególny. Sugeruję robić to codziennie, <clears throat> bo modlitwa za zmarłych jest niesłychanie ważna. Jest wyrazem miłosierdzia. Eee, zaraz o tym opowiem. O, o modlitwach za zmarłych, jak bardzo ważne są w osobnym odcinku. Natomiast no, warto słuchać Starego Testamentu, ponieważ on w wielu miejscach jest aktualny. Nie wszędzie. Nie jest wszędzie aktualny. Wiele rzeczy Pan Jezus zmienił. <clears throat> Bo żyjemy w Nowym Testamencie. No ale ta historia z tatuażami jest dalej aktualna. Jeśli ktoś je ma, no to warto je usunąć na ziemi. Oczywiście najprostszym układ jest pójść do spowiedzi, przeprosić Pana Boga i posłuchać, co ksiądz o tym powie. Jeśli ksiądz, no bo usunięcie też jest kosztowne i pewnie, pewnie też bolesne, <clears throat> ale w moim odczuciu do nieba wchodzi się tylko z czystym ciałem. Nie można mieć tatuaży w raju. No, każdy rozumie, tak? Do nieba z tatuażem się nie wejdzie. No, nie ma takiej opcji w ogóle. No więc ten tatuaż trzeba będzie w czyśćcu sobie wypalić, tak? No, będą to robili, nie wiem, aniołowie pewnie. <clears throat> A może tam, nie mam pojęcia, nieważne. W każdym razie w, czy-, w czyśćcu to jest ten okres, kiedy musimy się oczyścić z wszelkiej głupoty, której nie zdążyliśmy zrobić na ziemi. Ja jestem absolutnie pewny, że wyczyszczenie sobie ciała na ziemi jest tańsze i szybsze niż w czyśćcu. Bo wszystkie historie naszego życia są takie, że jeśli mamy coś do odpokutowania, to zdecydowanie lepiej na ziemi i to tak sto, tysiąc razy lepiej na ziemi niż w czyśćcu to robić. Tam to wszystko trwa dłużej. Ja tam jeszcze nie byłem. Do czyśćca wejść nie chcę. <laughs> Zależy mi na tym, żeby prosto do raju. <clears throat> I myślę, że mi się uda. Skąd takie pomysły? No a z tego powodu, że W odpust zupełny uzyskuję codziennie. Bardzo mi na tym zależy, żeby wejść prosto do nieba. Więc dziewięć pierwszych piątków zrobiłem. Pan Jezus obiecuje, że ktoś, kto to odprawił w intencji w sercu Pana Jezusa, to umrze, nie umrze bez sakramentów świętych, czyli jest łaska spowiedzi. A Matka Boża w, w Fatimie mówi o pierwszych pięciu sobotach i mówi, że ktoś, kto to odprawi, to Matka Boża przyjdzie mu z wszystkimi łaskami do zbawienia. <clears throat> Też to mam. No więc zależy mi, staram się, codziennie przyjmuję odpust zupełny, codziennie przyjmuję komunię i bardzo Pana Boga będę prosił na sądzie. Ja znam całą moją głupotę, no, nie całą znam, bo tam pewnie jeszcze są pokłady głupoty takie, które ja nie znam swojej. Ale Bóg to może mi pokazać w jednej sekundzie i wziąć mnie do nieba. Bóg jest Bogiem Wszechmogącym. Według waszej wiary wam się stanie. <clears throat> No i to najważniejsze w modlitwie Ojcze Nasz, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Ja moją wolę całkowicie Panu Bogu oddałem. Bardzo zależy mi na szybkim spotkaniu z Panem Bogiem i mam ochotę Go uściskać. No za wszystko, co mi zrobił w życiu, bo mnóstwo pozytywnych rzeczy zrobił mi w życiu. Dostałem mnóstwo łask, mnóstwo błogosławieństwa. Jestem niesłychanie Panu Bogu wdzięczny i chciałem się z Panem Bogiem uściskać szybko, nie będąc w czyśćcu ani jednego dnia. Ani jednej minuty, bo tam niekorzystnie zdecydowanie jest. <clears throat> No i drugie w Ojcze Nasz, i odpuść nam na Panie Boże nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ja staram się do nikogo nic nie mieć i odpuszczam całkowicie wszystko od razu, jak coś tam się dzieje. I już. <laughs> Proste. A potem prośba do Pana Boga. No, Boże, daj mi ten raj swój, którym jesteś, bo nie ma rzeczy cudownej. Ja tu teraz jestem w siódmym raju, w siódmym kręgu niebie, ziemskiego raju. Jest cudownie. Ale to ja wiem, że tam jest milion razy, jak powiedziałem, że milion razy lepiej, to mało powiedziałem, to jest miliard razy lepiej. No więc ja po prostu do nieba <laughs> chciałem. Serdecznie dziękuję. Panie Boże, bardzo Ci dziękuję za wszystko, za ogrom otrzymanych i ogrom Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.